Witamy Piotra Fręchowicza podczas szóstych Mistrzostw Polski NO-GI w Luboniu. Witam serdecznie.
Witam.
Widzimy tutaj piękny medal na twojej piersi. Powiedz, jak ci poszedł start, ile miałeś walk, jak wygrałeś?
Znaczy ogólnie start to miałem cztery walki, zacząłem koło jedenastej. Cztery poddania, tak chyba średnio. No tak poddałem wszystkich tam po dwie minuty. Okej, było, myślę.
Czyli jesteś zadowolony?
No jestem zadowolony z dzisiejszych walk. Spoko według mnie dzisiaj poszło. No mógłbym tylko troszkę więcej powalczyć. Myślałem, że z góry będę więcej robił. Tak próbowałem, ale no niestety tylko w drugiej walce udało mi się tam <laughs> przejść gardę. No i wykończyć Mataleo za pleców, a tak to wszystkie z dołu przewalczyłem.
To gratulujemy i gratulujemy również wygrania biletu do Abu Dhabi w Würzburgu. E, powiedz mi, jak podchodziłeś do tego startu, jakie było twoje nastawienie, czy to był e, troszkę inny start niż w Lizbonie?
Znaczy tak, jeśli chodzi o Lizbonę, to ja miałem sesję, no i nawet nie mógłbym tak poje- tam pojechać, a druga sprawa jest taka, że Lizbona, nawet jeżeli ją wygram, a jeżdżę za swoje pieniądze na zawody, to miałbym tylko medal od I B J J F-u, a z Abu Dhabi jednak, jeżeli się wygra to Open, to jest ten bilet.
Do walki w kategorii czarnych pasów dziewięćdziesiąt siedem i pół kilograma zapraszam Konrad Zapadka Berserker Zlin oraz Kamil Umiński S cztery Fight Club Alan Tokyo B J J. Zapadka Umiński, walka na macie E.
No i tak naprawdę szykowałem się na Londyn w kimonach, a że udało mi się jeden egzamin zdać w środę przed zawodami, to na ostatnią chwilę w sobotę się zapisałem na zawody i postanowiłem, że jadę, no i tutaj nie miałem nawet z kim jechać. No i bardzo dziękuję mojej dziewczynie Patrycji, że pojechała ze mną tam. No, no zrobiliśmy dwa tysiące kilometrów autem, zamieniała się ze mną. Samemu na pewno bym tam nie dotarł.
Rozumiem. E, powiedz mi w takim razie, co sądzisz o zawodach organizowanych przez Federację U A A Jiu-Jitsu?
To zależy tylko od tego, gdzie są <laughs> organizowane. No w Würzburgu sala nie powaliła mnie. No było no nie najlepiej, ale no w miarę okej, trochę też sędziowie nie byli najlepsi. Można trochę ponarzekać, według mnie w Polsce ogólnie jest jeden z wyższych poziomów tutaj, nawet jak narzekamy na to sędziowanie, to jest w miarę okej. Tak samo organizacja na przykład tutaj jest spoko. No także na przykład w Holandii wiem, że te do Abu Dhabi trialsy były spoko i tak dalej. W Maladze teraz jak oglądałem, to też było tam wszystko bardzo dobrze zrobione. Obstawiam, że Londyn też. Także no tam w Würzburgu, Austrii to, ten sport jest jeszcze niszowy, dlatego może nie, nie są oni tak zaangażowani jak na przykład Polska w te zawody. Przez to u nas to naprawdę dobrze wygląda i myślę, że jest bardzo wysoki poziom.
Dobrze, w, niedawno uzyskałeś purpurowy pas od Radka Turka. Wcześniej e, trenowałeś głównie bez kimon e, w Marga Submission Fighting e, w Radomiu. Teraz powiedz mi, jak się zgrywasz z nową ekipą w Allianz Warszawa, jak to wygląda?
Znaczy w Aliansie jestem już rok, w marcu minie, bo przyszedłem tutaj na studia się przeprowadzałem, no ale już wcześniej gadałem z Radkiem, że... bo przyjeżdżałem na sparingi w wakacje, na soboty Także no tutaj chciałem tu trenować, bo jak patrzyłem nawet na wszystkie kluby w Warszawie, tutaj nie mówiąc, że kto, któryś jest gorszy, lepszy, to siebie widziałem tam, bo tam mam najwięcej sparring partnerów, zwłaszcza że wtedy zależało mi mocno na NO-GI, bo chciałem startować w A D C C. Teraz trochę, przez to, że udało mi się te trialsy wygrać, to zacząłem robić więcej kimona, no i też szkoła mi się czasem tak układa, że nie mogę przyjść po prostu na NO-GI, bo mam szkołę czasami do dwudziestej. No ale bardzo dobrze teraz mi jest w Aliansie, tak czuję, że się rozwijam, także same plusy tutaj, że się przeniosłem też. No wiadomo, większe podwórko, tutaj jest więcej zawodników, chociażby w soboty na sparingach, ale ogólnie w Radomiu też jest bardzo okej, jeżeli ktoś trenuje w Radomiu, także wszystkich zapraszam do Margi na treningi, a wszystkich chętnych, nowych przede wszystkim, nowe osoby zapraszam do Aliansu. Tutaj na pewno, jeżeli będziecie chcieli się sprawdzić, to paru chłopaków może wam na pewno nosa utrzeć, także...
Dobrze, a powiedz mi w takim razie, jakie są twoje e, dalsze plany startowe, oprócz oczywiście e, kwietnia, o, o czym wszyscy wiemy, czy będzie to A D C C w Warszawie?
Zapraszam do weryfikacji. W kategorii master czarne pasy minus siedemdziesiąt dziewięć i pół kilograma. Ireneusz Mila, Shooter Konin oraz Adam Górny, Słomiarz Team.
No A D C C na pewno będzie. Nie, bo nawet jak są zawody, a powiem tak, że nie wiem, w jakiej kategorii chcę startować, bo myślę, że jeżeli mam do Abu Dhabi jechać, to myślę, że lepiej, żebym się kulał z niedowagą ośmiu kilogramów.
Adam Górny, Ireneusz Mila, zapraszam do weryfikacji.
Ale nie wiem jeszcze, czy to będzie siedem siedem, osiem osiem, tak jeszcze się nad tym zastanawiam, pomyślę, bo ja tak osiemdziesiąt kilo ważę. No i jeszcze chcę pojechać na mistrzostwa, tam są Europy, pierwszego i drugiego kwietnia w Rzymie, I B J J F-y, po to, żeby się przetrzeć tutaj w kimonach, głównie przed tym Abu Dhabi. No i to jest główny start, tak to teraz skupiam się na tych kimonach, żeby jednak tam się zaprezentować, bo to jest naprawdę no jakieś tam według mnie do, dobre wyróżnienie, że tam mogę pojechać się sprawdzić.
Czy teraz mógłbyś powiedzieć, że wolisz bardziej kimona niż formułę bez kimon?
Powiem tak, bez gi czuję się bezpieczniejszy w walce. W kimonach czuję, że się muszę jeszcze dużo uczyć i po prostu no czasami dostaję miazgę. Całemu teamu Alliance, y, gdzie trenuję u Radka Turka, mój obecny klub, i wszystkim, którzy mnie również tutaj na treningach dociążają, bo wiadomo, to na sukces jednej osoby składa się tych trzydzieści, trzydzieści innych. Jak ktoś na przykład widzę, że nie ma siły, ja go proszę o to, żeby się kulał, to on jednak się kula, choć mu się nie chce, także no to jest bardzo dobre z ich strony, że tutaj przed zawodami też oszczędzają, nie chcą krzywdy zrobić, bo wiadomo, ktoś może cię skontuzjować, jak ktoś robi wagę i tak dalej.
No to dziękujemy w takim razie za rozmowę, trzymamy kciuki, e, no można powiedzieć najbardziej za Abu Dhabi, ale za wszystkie twoje kolejne starty i powodzenia.
Dziękuję, mam nadzieję, że przywiozę w kategorii złoty medal w Abu Dhabi. Tak, takie mam marzenie.
Dziękujemy.
Dziękuję.